Wesołych świąt, radosnych świąt życzymy wszystkim wam. Fighters! Smaczniutkiego jajusa, mokrótkiego dyngusa, moc uśmiechów, radości, w serduszkach wam zagości. Wesołego Alleluja życzy Fighters!
Willkommen in meinem Kanalen, meinen Freude. Czyli dzisiaj będziemy sobie jeździć po Emergency Hamburg, bo w weekendy, piątki, w weekendy i piątki jest Emergency Hamburg, a we wtorek i w środę... Nie, czekajcie, dobra, jakoś to się ustali. Dzisiaj będziemy kryminalistą. Gdzie ja wjeżdżam? Musimy szukać dealera. Dealer. No jak blisko. Czekajcie, no dobra, teraz mamy to i się ten brało. Mamy Glocka. Roztrzasnę sobie auto. Jedziemy zrobić napad. Musimy się, słuchajcie, też ukrywać przed milicją, więc musimy się jakoś, wiecie, ukrywać, więc nie jeździmy po centrum. Ja mogę też tędy wjechać. Ale co ja robię tutaj sobie? No, szybko sobie przejedziemy przez centrum. Czekajcie, włączę sobie światła.
Żeby też, wiecie, nie podejrzeń nie mieć. Tu sobie skręcimy, a tutaj nie ma nigdzie. Więc jedziemy sobie tutaj. Dobra. I jedziemy. Tylko gdzie tutaj? Nie wiem. Ten zjazd sobie weźmiemy. My się kręcimy w kółko. Dobra, gdzie możemy jechać? Jeweler. Ok, i jedziemy. I tak będę tu skręcał. Tutaj możemy jechać ile chcemy, więc jadę sobie tu szybko. Cały czas prosto. Aha. Więc jedziemy sobie prosto. Fajna taka obwodnica miasta. Więc jedziemy. To jest do 100, ale sobie szybciej pojedziemy. Wiecie, żeby też nie jechać jakoś szybko, tutaj sobie szybko pojedziemy, żeby nas później milicja nie goniła. Gdzie tu? O matko, się zaczyna. Nie tu? No tak. Tutaj coś się zaczyna, słuchajcie, dziać. Nie tutaj, nie jedziemy. Tutaj milicja. Gdzie możemy pojechać w tą stronę? Kurde. O, dobrze jadę. Bo tutaj mam ten kierunkowskaz włączony. Ja przez całe centrum muszę przejechać.
Dobra, to będziemy sobie... A mieliśmy być kryminalistą, więc będziemy sobie kryminalistą. Czekamy na światłach. No i jedziemy sobie tutaj. Tutaj gdzieś musimy skręcić. I tylko to zobaczymy i może film skończymy, wiecie, o co chodzi. Wiecie też, żeby się nie rzucać w oczy. Mhm. Daleko to jest. Się trochę tutaj rozpędzimy. Szkoda, że w Polsce nie można na autostradach, można sobie jeździć jaką prędkością chcemy. Dziwne to miasto jest takie powywijane. Film skończymy, czy tutaj jest nasz kolega? To jest to miejsce. Mamy pistolet maszynowy, który to się brał ten. Dobra. I tak kończymy ten odcinek, to więc pa.